Dzień dobry moi drodzy, witajcie w kolejnym vlogu. Ja dzisiaj jestem naprawdę jakby mnie po prostu ktoś przemielił i wypluł. Tak się źle czuję, ale z reguły w takie dni szukam motywacji, szukam jakiegoś bakcyla do działania i nie ukrywam, że takim bakcylem jesteście dla mnie wy, jest dla mnie nagrywanie filmów, także biorę się w garść i nie ma co. Tak mnie, słuchajcie, okrutnie bolała głowa. Ja wam już opowiadałam, że ataki migreny miewam naprawdę konkretne, no i dzisiaj był taki czas, właśnie ten okropny czas, ale już na szczęście wychodzę na prostą. I słuchajcie, jest sobota i jest późno, bo jest szesnasta, ja dopiero się wybrałam na zakupy, ale wcześniej po prostu nie dałam rady, więc, więc tak, co przede mną już wam pokazuję może po prostu. A mianowicie pierwszy przystanek Lidl, drugi przystanek Rossmann i trzeci przystanek, widać ten przystanek tam w oddali, apteka, także Także moi drodzy, ja wszystko sobie ogarnę i wiecie co, gotuje mi się w domu rosół, Olek go tam podpatruje, ale nie mam weny i w ogóle nie mamy dzisiaj jakoś tak pomysłu na <laughs> drugie danie i zamówiłam pizzę, więc po zakupach po prostu odbieram pizzę, więc dzisiaj taki dzień z serii tych y, dziwnych dni po prostu, <laughs> także dobra, lecę na zakupy, słuchajcie, bo Bo dzisiaj się naprawdę nie wyrobię z tym. Obiadek jest. Wsadzamy. Ohoho. I tutaj zakupy. W domu wam pokażę, co tutaj mam. A jeszcze zanim pójdę do domu, postanowiłam sobie zrobić zdjęcie. Zobaczcie, jak pięknie tutaj, ale nie wzięłam statywu. Nic strasznego, słuchajcie. Tutaj oparłam telefon. <laughs> Także e, taki, słuchajcie, backstage, jak powstają zdjęcia na Instagramie. No niestety nie mam tutaj teraz nikogo do pomocy, nie mam statywu, trzeba sobie jakoś radzić, także dzięki mężu za twój sprzęt. I moi drodzy, już wam pokazuję moje szybkie zakupy, naprawdę szybkie. E, tutaj mam, słuchajcie, popcorn karmelowy. No zobaczymy, w Lidlu jest amerykański tydzień, także no ja, wiecie, jestem naprawdę fanką karmelowego popcornu. Ten z Felixa, który kupowałam w Carrefourze, jest fantastyczny, więc, więc jeżeli dostaniecie, a lubicie ten słodki popcorn, to polecam. A ten zobaczymy, zobaczymy. dziewięć złotych taka wielka pucha, więc myślę, że całkiem w porządku. Tutaj mam, słuchajcie, chleb na maślance bodajże i jego sobie pokroiłam w Lidlu na tej maszynie. Dalej, moi drodzy, mozzarella w plastrach tym razem. I tutaj fajna rzecz, bo jest to ogromne półkilogramowe opakowanie orzechów nerkowca. Będę robiła na pewno w oleju kokosowym z solą. To jest naprawdę genialna przekąska, chociaż takie same orzechy nerkowca też bardzo lubimy, więc no znikają u nas generalnie w zastraszającym tempie, zarówno w jednej, jak i w drugiej formie.
Kolejna rzecz to chrupki Reksie, no one są obłędne, także nie oceniajcie, moi drodzy, nie oceniajcie. Kolejne niezdrowe rzeczy, chrupki Cheetos, to jest fromage, także proszę bardzo. Następnie mam tutaj piramidki smaku. Z reguły kupowałam te do rosołu, ale moi drodzy nie było, więc em, do zupy pomidorowej już je kiedyś miałam, są w porządku. No i moi drodzy, jako że amerykański tydzień, to nie mogłam nie wziąć bajgli. One są naprawdę świetne, ja je podgrzewam w piekarniku i później nadziewam różnymi rzeczami, jakąś sałatą, jakąś fajną wędliną, do tego majonez, warzywa i naprawdę wychodzą przepyszne kanapki. E, tutaj, kurczę, troszkę mi się zgniotły <laughs> bułki na hot dogi, takie też powiedzmy sobie w stylu amerykańskim, więc proszę bardzo. A jako że bułki na hot dogi, no to i parówki musiały być. Jedno, jedno opakowanie stricte pod te hot dogi, a drugie, bo moje dziecko jest fanką tych parówek. Tutaj coś dla mojego kota, um, takie oto saszetki. Chrupki ma, saszetki chyba są na wyczerpaniu. Nutella była na promocji, więc wzięłam ogromny słoik. Tutaj mamy ile? sześćset gramów, także Nutella jest. No powiem Wam, że dzisiaj takie um, zakupy z serii tych niezdrowych, no ale cóż, tak czasem jest. Um, a tutaj mieszanka młodych listków e, różnych i to jest naprawdę przepyszna sprawa właśnie do kanapek czy na jakąś sałatkę. Genialna rzecz. Makaron. Chciałam takie cienkie nitki z Lubelli, niestety nie było, więc wzięłam ten taki lidlowy, bo moje dziecko ostatnio w rosole tylko cienki makaron, więc no cóż, ym, i to jest taki, moi drodzy, on też jest smaczny, ale Lubella zdecydowanie jest lepsza. Wzięłam placki tortilli, żeby były, żeby po prostu były, już mi się skończyły, czekajcie, bo nie wiem gdzie to odkładać. Tutaj na blacie sporo się dzieje i z miejscem jest problem. I zwykłe kajzerki. Natomiast jeżeli chodzi o Rossmann, moje ukochane, najlepsze na świecie ręczniki papierowe. E, tutaj jest ich, zobaczcie, aż osiem sztuk i one nie są drogie, a są naprawdę fantastyczne, także ja Wam je polecam. I już tutaj sobie reklamówkę, siatkę w zasadzie taką oto z Biedry e, dam. I moi drodzy, dalej Rossmann, czyli gąbeczki, zmywaki, jak zwał, tak zwał. Mamy tutaj ich ile? dwa, cztery, dziesięć sztuk. Proszę bardzo. Już mi się skończyły, wzięłam ostatnią, także zapas musi być. Wzięłam również zawieszkę do zmywarki. Powiem Wam, że te z tego Domol są całkiem w porządku. Um, oczywiście finish lepszy, ale o wiele, wiele droższy. Także uważam, że raz na jakiś czas taką tańszą jak damy, też się nic nie stanie. E, więc tak, proszę bardzo, zawieszka. E, Ostatnio polubiłam te płyny, też z Domol, do płukania tkanin. E, Miałam ostatnio taki fioletowy, a ten, zaraz Wam powiem, jak pachnie.
Mm, bardzo ładnie, bardzo delikatnie, fajnie się sprawdzają, także Wam polecam i obecnie są w promocji chyba z niecałych ośmiu złotych na pięć, coś takiego, ale są naprawdę fajne, więc mogę Wam polecić. Nowość, której, moi drodzy, wcześniej nie widziałam, mleko migdałowe. Jest to maska trzy w jednym z Isany do suchych włosów, także no zobaczymy. dwieście pięćdziesiąt mililitrów. Ja bardzo lubię te maski Food Hair, dobrze mówię, z Garniera, ale wiecie co, były w regularnej cenie, czyli dwadzieścia pięć złotych. W promocjach można je dorwać za piętnaście, więc uznałam, że nie ma sensu przepłacać, po prostu jak trafię na promocję, a często na nie są promocje, to wezmę, a w tym czasie po prostu będę korzystała z tej. No i może się sprawdzi. Jakiś czas temu miałam maskę z Isany, inną, nie pamiętam już co to była za wersja, była całkiem w porządku, także zobaczymy, może ta również będzie ok. Ma przesłodkie opakowanie swoją drogą, także o, widać? Widać? Nie widać? O, teraz widać. Także tak wygląda i słuchajcie, była bardzo tania, bo kosztowała chyba niecałe siedem złotych, także no powiem Wam szczerze, że cena rewelacyjna. Dezodorant dla mojego męża z L'Oreal i wiecie co, nie widziałam wcześniej tej wersji, takiej żółtej, więc wzięłam to sobie sprawdzi. Genialny żel pod prysznic White Leo i moi drodzy, to jest oczywiście Isana, kosztuje chyba dwa dziewięćdziesiąt dziewięć, więc taniocha, ale jaki to ma zapach? No powiem Wam, bardzo ładny, dlatego mówię, ok, tym razem niech będzie ta wersja Pantera. Jeżeli ktoś lubi, to proszę bardzo, nawet w łazience Panterę można mieć. I ostatnia rzecz z Rossmanna to płyn do czyszczenia zmywarek. Znowu Domol, ale ten płyn sprawdza się genialnie, więc naprawdę nie musicie przepłacać, bo ten w zupełności e, sobie ze wszystkim poradzi, jeśli chodzi o czyszczenie naszej zmywarki. I dobrze, moi drodzy, i to wszystko. Mam nadzieję, że ten film przypadł Wam do gustu. Bardzo spontaniczny, ale to właśnie dlatego, żebym ja się poczuła lepiej. Jak widzicie, na koniec filmu moja energia jest na znacznie wyższym poziomie, także bardzo się cieszę. Tutaj jeszcze Wam pokażę mój rosołek. O, proszę bardzo, wciąż, e, wciąż tutaj pyrka. I jest już u nas dość ciemno, jak widzicie, sztuczne światło musi być, no bo niestety osiemnasta, a na dworze mrok. Takie czasy nastały, no nic z tym niestety nie zrobimy. Dobrze, moi drodzy, ja tymczasem żegnam się z Wami, mam nadzieję, że miło spędziliście ze mną czas. Zachęcam Was oczywiście cały czas niezmiennie do subskrypcji kanału, jeżeli moje filmy przypadły Wam do gustu. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie i do zobaczenia wkrótce. Pa, pa!